Proszę Państwa, dziś poradnik, na co zwrócić uwagę, jeśli rozglądacie się za jednośladem na nadchodzący sezon. Przy założeniu, że prawka kategorii A jeszcze brak Wam w portfelu, trzeba więc wybrać coś rozsądnego, co z jednej strony nie przysporzy problemów jakościowych, ale też i nie zrujnuje portfela. I nawet jak się nie wkręcicie w motoryzację, no to łatwo taki tańszy sprzęt będzie odsprzedać dalej. Dlatego w tym odcinku skupiać się będziemy na może nie tyle co najtańszych, ale moim zdaniem na najlepszych motocyklach różnych kategorii w stosunku cena-jakość. I tak, nie mam zamiaru słodzić importerom. Jeśli coś mi się w danym motocyklu nie spodobało, to nie omieszkam napomknąć, co by potencjalny zainteresowany wiedział, na co się decyduje. Chciałem wrzucić Japonię, ale w kategorii sto dwadzieścia pięć myślę na tą chwilę chińskie konstrukcje naprawdę ciężko przeskoczyć. I tak, Japonia mocno się stara. Aktualnie na wyprzedażach rocznika wyrwać można konkretne promocje. Dla przykładu taki D L dziesięć pięćdziesiąt występował dychę taniej od ceny regularnej. No sztos oferta. Ale że traktujemy o sto dwadzieścia pięć, to w Suzuki, wiecie, trwałe, niezawodne, ale powiedzmy delikatnie zbyt pragmatyczne. Zestawienie to dzielę na najpopularniejsze kategorie, w których nie znajdzie się zbyt wiele enduro A D V, jeśli w ogóle, ale ta grupa czeka na oddzielny materiał, gdyż dzieje się tam najwięcej, a na tą chwilę na niektóre modele mamy, nazwijmy to embargo, aczkolwiek kilka rynkowych nówek widzianych na EICMA, a już w drodze do Polski, postaram się tu ująć. Tak więc do rzeczy. Romet Z X T sto dwadzieścia pięć. I tutaj konkretny przykład zasady tej listy, dlaczego nie preferuję najtańszych pozycji, więc na tą chwilę to niewątpliwie też jeden z prawdopodobnie najgorszych dostępnych pojazdów. Dlaczego, zapytacie? W dniu debiutu, czyli jak mnie pamięć nie zawodzi, dwa tysiące piętnasty lub dwa tysiące szesnasty, niska cena tego motocykla była jego niewątpliwą zaletą, a wady były do zaakceptowania. Chińczyki były dwa trzy razy tańsze od uznanych marek, więc na pewne dolegliwości można było przymknąć oko. A Z X T nie zmienił się przez lata, jak jest oferowany na polskim rynku, poza normami spalania, do których musiał się dostosować i no po prostu reszta jest taka sobie. Trzeba oddać sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, to naprawdę mało kasy jak za motocykl, który na pewno zawsze dowiezie Was z punktu A do punktu B, bo silnik C G sto dwadzieścia pięć, i tu zbieżność z nazwą jednego z modeli Hondy nie jest przypadkowa, jest największą zaletą, ale też i wadą tego pojazdu. Zaleta to jest szalenie proste, regulacja zaworów, świeca i świeży olej co tysiąc pięćset do dwa tysiące kilometrów podstawą niezawodności. Wadą jest brak wałka wyrównażającego, który powoduje, że powyżej sześćdziesięciu kilometrów na godzinę sprzęt ten wibruje. I to mocno. sto kilometrów na takim sprzęcie i zsiadacie z niego, jakbyście przepracowali osiem godzin na zagęszczarce, tudzież młocie pneumatycznym. Może to prowadzić do pękania plastików, na pewno ich trzeszczenia czy odkręcania się, może nie w newralgicznych miejscach, ale ogólnie takich elementów nadwozia, kierunki, owiewki i tym podobne. Niby da się z tym żyć, ale ja bym jednak dopłacił do czegoś ciut lepszego. I nie mówię tu o dopłacie do bezpośredniego japońskiego konkurenta, czyli nieco archaicznej już Hondy C B sto dwadzieścia pięć F.
która w tym roku dostała fancy wyświetlacz z systemem Hondy, start-stop i hamulec bębnowy z tyłu. No serio, bębnowy hamulec z C B S-em za trzynaście tysięcy trzysta złotych. No to tutaj to nawet Romet wypada lepiej. No a jeśli nie ten Romet, to, to zobaczcie, w zasadzie w cenie Hondy możecie mieć któregoś z Zontesów. C jeden lub U jeden, dokładnie trzynaście tysięcy dziewięćset dziewięćsiąt dziewięć i dostajecie piętnaście koni, A B S, czujniki ciśnienia w kołach, działający keyless, oświetlenie full L E D z podświetlanymi nawet manetkami i wydaje się o niebo nowocześniejszy wygląd. I oczywiście większość to bajery, ale kto nie zwraca na to uwagi? I nie. Po latach na serwisie nie ma tu problemów jakościowych, co w przypadku sto dwadzieścia pięć, trzysta pięćdziesiąt i powoli też siedemset jest regularnie potwierdzane. Dobra, ale to tak może jeszcze idealnie w środek stawki coś rzucimy i tutaj szykując się do materiału wydawało mi się nuda będzie, bo do każdego działu trzeba będzie dorzucać coś z Q J-a, jak na przykład najtańszego T R K, czyli taką budżetową wersję Benelli B N sto dwadzieścia pięć. Ale, ale, zapomniałem praktycznie o Junaku Racerze. dziewięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I patrząc na ogłoszenia, da się też znaleźć w wyprzedaży trochę lepszego z perspektywy wysokiej osoby modelu S sto dwadzieścia pięć za około osiem i pół tysiąca złotych. Mocowo to rejony jedenastu koni. W tej cenie oczywiście C B S, ale Racer i S sto dwadzieścia pięć to fabryka Tayo, czyli budżetowe Zontesy. Żeby nie było, widać różnicę wykonania, rzekłbym bliżej mu do wspomnianego Z X T, ale plastiki jakby lepsze, silnik ma wałek wyrównoważający i to zmienia bardzo dużo. Po prostu jeździ się tym lepiej, płynniej, przyjemniej. W zeszłym zestawieniu stawkę rozpoczął Soft Chopper i z uwagi na cenę mogłoby tak być i w tym roku, tym bardziej, że przeszedł sporą metamorfozę, ale z technicznego punktu widzenia jest niemal identycznie. Na pewno w kwestii silnika. Ma fajniejsze wyposażenie, wygląd, no kwestia gustu i cena poniżej dziewięciu tysięcy złotych. Z uwagi na silnik zdecydowanie lepszy niż poprzedni Z X T, którego omawiałem, ale szukamy czegoś lepszego. Więc za dziesięć tysięcy dziewięćset złotych macie Q J S R V sto dwadzieścia pięć. I do takiego softa wykonaniem jest mu bardzo blisko, prawdę mówiąc. Niemniej ta prosta konstrukcja ramy i zawieszenia przekłada się na niezłą masę, co ma znaczenie w kontekście silnika, bo mamy tu maksymalne piętnaście koni dodatkowo chłodzone cieczą. Warto nadmienić, że te piętnaście kucyków to już powoli standard w coraz lepszych cenach, ale Q J, muszę przyznać, wyróżnia się jednym z najwyższych momentów w klasie. Większość Chińczyków to dziesięć jedenaście niutonometrów. Stawiciele od Hondy czy Yamahy lub też taki Duke sto dwadzieścia pięć to granica jedenaście i pół niutonometra, a Q J dwanaście i jeden na papierze, ale to plus masa i naprawdę fajnie on jeździ. Zdecydowanie lepiej od swojego brata z silnikiem w układzie V dwa. Poza tym bajerancki zegar, gniazdo U S B, światło na LEDach, ale co najważniejsze w kwestii bezpieczeństwa, to na pewno seryjny A B S na dwa koła. No to naprawdę dobry deal. Najbliższy konkurent mający A B S na pokładzie to Junak M dwanaście Vintage. Zwłaszcza w kolorze brązowym wygląda moim zdaniem o niebo lepiej, ale silnik jest już słabszy. Choć siedzi tu odświeżona jednostka C B sto dwadzieścia pięć, bo aktualnie ma cztery, a nie dwa zawory na cylinder i dzięki temu moc jest nieco ponad dwanaście koni. To nadal niezła propozycja, udowodniła nieraz swoją długowieczność, dobra zwłaszcza dla wyższych riderów, ale kosztuje trzynaście tysięcy dwieście złotych.
osiem stówek więcej i dostajecie chińską klasę premium w postaci Zontesa C jeden. Niemniej ten klasyczny wygląd, troszkę podpatrzony z Harley'a, no, dla niektórych może wygrać. Junak R X, dziesięć tysięcy dziewięćset złotych rozpoczyna tą stawkę. Piec jak w wymienionym wcześniej M dwanaście, ale wysoko kanapa, miękki zawias o sporych skokach, konkretny prześwit i tak naprawdę nieźle da się zasuwać w zasadzie gdziekolwiek. Dokładacie tysiąc pięćset złotych i dostajecie trzy dedykowane kufry i solidne gmole. Do dodatków moim zdaniem warto dopłacić, oddzielnie kupując po prostu się nie opłaca. Sym N H R. Wspomniałem o nim w newsach na poprzednim materiale, którego już nie ma z uwagi na roszczenia YouTube'a, ale to nieistotne. Ważne, że mamy tu przedstawiciela tajwańskiej marki z ugruntowaną pozycją na światowych rynkach i czas, by ta marka i u nas trochę lepiej osiadła. Fakt, były problemy z importerami, ale wygląda na to, że zamierzchłe czasy. Aktualnie zajmuje się tym konkretny europejski gracz, a po stronie polskiej młoda krew, ale ze sporym już doświadczeniem w branży. Sym to tak naprawdę odpowiedź na typowe zarzuty do Chińczyków, że brak części, że firma się zaraz zwinie, że nieznana, że jakość nie ta. No nie. Skutery tej marki jeżdżą na wypożyczalniach w krajach, do których zwykle jeździcie na zagraniczne urlopy. To są naprawdę solidne maszyny. A na dziś solidna oferta uzupełniona między innymi w fajną adventure'ówkę w stylu rally. czternaście i cztery konia, jedenaście niutonometrów i masa stu sześćdziesięciu kilogramów. Jak oglądałem go na żywo, to klasycznie jak na Tajwan, bez wodotrysków, prosty wyświetlacz, proste manetki, ale siadacie, dotykacie tego i wiadomo, o co chodzi. Sym nie czaruje was błyskotkami. Ma być prosto, funkcjonalnie, a przede wszystkim solidnie. No a cena spoko, bo dwanaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc naprawdę godna konkurencja dla Q J'a, Morbidelli czy Bartona Rally w tych samych pieniądzach. No a jednak to jest jakość Tajwanu. Tu szybko myślę, że adventure'owo wyglądające skutery trochę pomagają tej klasie nadrobić rozpędu. I tak, najtaniej to Romet Tank sto dwadzieścia pięć. Nie jest to szybki sprzęt, logiczne, no nie jest mocny, ale jest kozak z wyglądu. No i tyle. Gmole, ledy, kierownica jak w motocyklu, na ryby, do lasu, na teta, gdzie chcesz, to jedziesz. Prosta konstrukcja silnika to jego największa zaleta, no i cena oczywiście w granicach sześciu i pół tysiąca złotych. Romet dałby testówkę, to bym go zabrał na takiego teta z miłą chęcią i poupalał. Barton X-Trail lub Junak X D V. Już nie takie proste, zwłaszcza X-Trail, ale nadal solidne i nieźle wycenione. Mój wybór to bardziej Junak. Ten taki zadziorny wygląd mi się podoba. Z fabryki, która kooperuje z Italjetem, więc nie dziwne, że wpadł mi moje oko. Aktualne ceny, coś koło jedenastu i pół tysiąca idzie upolować, także no, jest to całkiem niezły deal jak na taki motorek. Wiem też, że na sezon zapowiadają się naprawdę świetne propozycje i tu wygląda, że Zontes będzie prowadził skuterowy prym. Dwa modele. Oczywiście jak na markę przystało, sprawdzony silnik ten sam. czternaście i czterdzieści pięć konia, dwanaście i osiem niutonometra i chłodzony cieczą oczywiście. I teraz tak, sto dwadzieścia pięć X, który uderza bezpośrednio w P C X-a, Bo w podstawie ma wszystkie bajery, mocniejszy piec i masa na poziomie stu ośmiu kilogramów. Czajcie to? Ale to będzie Pendolino. A jak Forza sto dwadzieścia pięć wydaje się być zbyt droga, to Zontes ma model sto dwadzieścia pięć E. Jebitny maxi skuter, który jak się nic nie zmieni, kosztować ma około piętnastu tysięcy złotych. A że to Zontes, to wiadomo, keyless, kolorowy ekran, tryby jazdy, A B S, kontrola trakcji, elektrycznie regulowana szyba i takie tam bajery. Tu nie ma zbyt dużego wyboru. Ja nie wybrałem, tylko wymienię w kolejności od najtańszego do najdroższego. Znaczy wybór jest, ale poniżej dychy nie ma co szukać. Bo co było swego czasu, to miało imponować tylko i wyłącznie wyglądem, ale nie szły za tym kompletnie żadne osiągi. A co zostało na rynku, to po prostu dobre propozycje. I tak, Barton Blade R. W sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym nagrywałem materiał z trasą z południa na północ Polski w jeden dzień. Sprzęt spokojnie trzymał G P S-owe sto kilometrów na godzinę, nadal nie spalając przy tym zawrotnych ilości paliwa. W sensie zmieścił się z tego co pamiętam w dwa i pół trzy litry na sto kilometrów. Jest też zdecydowanie jeden z najlepszych motocykli sto dwadzieścia pięć, jeśli jesteś słusznego wzrostu jegomościem. W przeciwieństwie do Q J S R K sto dwadzieścia pięć, bo ten do wielkich nie należy. I to chyba najważniejszy aspekt przy wyborze między bardziej budżetowymi maszynami. Silnik piętnaście koni w porównaniu z czternaście i dwa z Bartona, co przy odrobinie niższej masie stu sześćdziesięciu kilogramów daje no na pewno lepsze osiągi. Najważniejsze jednak to A B S. Zdecydowanie podnosi bezpieczeństwo. Mamy też w końcu Japonię w zestawieniu i to o jakże ikonicznej nazwie. Kawasaki Ninja. Oczywiście, że w jedynym prawilnym kolorze zielonym. Na chwilę nagrywania jedyny z japońskich sprzętów poniżej dwudziestu tysięcy złotych. Co dotyczy modeli wyprzedażowych, bo tak trzeba by wyrzucić dwadzieścia trzy dziewięćset. Ale, ale, piętnaście koni z istotnie niższą od wcześniejszych propozycji masą stu czterdziestu ośmiu kilogramów. Fajnie to przyspiesza, prędkość maksymalna nie odbiega od tańszych konkurentów, no ale tutaj ogranicza nas piętnaście koni, więc logiczne. Niewątpliwym atutem jest wygląd. On przypomina po prostu większych braci, więc zgodzicie się ze mną, jak za sportami nie przepadam, to ten ładny jest. No i to by było na tyle propozycji, bo one szybko mogą ulec zmianie. Mamy początek sezonu, dzieje się sporo, wchodzą nowości, spore roszady cenowe w pojazdach każdej marki. Myślę, że to dobry moment na rozglądanie się, jeśli planujesz zakup. Jedno jest pewne, stwierdzenie tanio już było trochę przestaje obowiązywać. Konkurencja robi swoje, motocykli pojawia się sporo. Łatwo się w tym wszystkim pogubić, ale wszyscy muszą się starać, by oferta była konkurencyjna. Mi pozostaje obserwować i informować Was o zmianach i nowościach. Także zapraszam na kolejne materiały i do następnego.